Nie wiem skąd, skąd teraz taki, taki ściek, że tak powiem, potok tych wszystkich pomii wylewanych na, na Szpilkę.
To jest boks jest sponsorowane przez Blue Mountain Resort w Szklarskiej Porębie i Bilo Poland.
Z Maciejem Miszkinem niestety będzie smutny temat na początek. Przegrana Artura Szpilki, twojego kolegi, człowieka, którego na co dzień widujesz gdzieś na sali. Jak byś podsumował ten jego występ?
Smutno, ale generalnie Artur nie jeździ taksówką, tylko boksuje i, i można przegrać, można też zostać znokautowanym. Ta jego historia w boksie pokazuje, że, że to nie jest jakaś super niespodzianka, że Artur zapoznał się z deskami. Może te oczekiwania w stosunku do Artura były większe, natomiast y, też, też nie ma jakiejś super sensacji. Ja tu bym na Arturze Szpilce jakoś y, mocno się nie pastwił. E, Nie, nie ze względu nawet, że jestem jego kolegą, ale, ale chodzi ogólnie, no przegrał pojedynek, gdzie nie był faworytem. Ja na przykład osobiście, prywatnie węszyłem sobie tutaj niespodziankę. Byłem przy tych całych przygotowaniach, podobało mi się, w jaki sposób pracuje na treningach, jak się porusza, jakie ma podejście, jaki jest spokojny. Trochę przygotował, przy, przypominał mi taką postawą mentalną Artura sprzed walki z Adamkiem, gdzie on był wyciszony, skupiony na treningu. Oczywiście jakieś tam te portale społecznościowe są bardziej rozwinięte niż wtedy, jak trenowaliśmy, bo pamiętam, że wtedy to, to, to rzadko kto miał chyba telefon z, <laughs> z internetem, natomiast już taki, taki żart, ale, ale rzeczywiście tego internetu było zdecydowanie mniej i tej pracy na sali było więcej, ale tutaj myślę, że na sala, praca na sali była, a, a, a myślę, że ten telefon był ograniczony do minimum. No i, i mówię, i to wszystko powodowało, że, że ja węszyłem niespodziankę, natomiast nigdy jako ekspert, będąc czy, czy zaproszony do e, studia przez Mateusza Borka, czy, e, czy z tobą tutaj analizując ten pojedynek przed walką, e, szanse w tym pojedynku Artura Szpilki raczej, a nie sam pojedynek. E, nigdy nie pokusiłem się o to, że Artur, Artur faworytem w tej walce jest, dlatego tutaj nie może być żadnej sensacji, a skoro nie ma sensacji, tylko raczej było to, co wszystko, czego się wszyscy spodziewali, no to, to, to nie wiem skąd, skąd teraz taki, taki ściek, że tak powiem, potok tych wszystkich pomii wylewanych na, na Szpilkę.
No właśnie, Zdecydowanie te komentarze są bardzo ostre w jego kierunku, co jest dziwne dla mnie, bo chociażby Albert Sosnowski, który komentował tą walkę, nie miał takich ważnych walk jak on, nie miał walk z takimi zawodnikami, a był nokautowany. Był znokautowany niedawno Izu, było znokautowanych wielu naszych ciężkich, nie tylko ciężkich, a jednak oni nie są tak wyśmiewani, jak wyśmiewany jest Artur. Do tego stopnia jest wyśmiewany, że jest porównywany z Marcinem Najmanem, co mnie trochę irytuje, bo Marcin Najman najlepszą walkę, jaką miał, miał z Andrzejem Wawrzykiem. Przegrał ją przez nokaut, a jednak Chisora czy Wilder są zupełnie innego kalibru zawodnicy.
Czy nie wiem, nie, ciężko mi się odnieść, bo, bo nie znam człowieka, ale, ale generalnie rzeczywiście Albert Sosnowski no miał Witalija Kliczkę, a poza tym jednak ci rywale byli zdecydowanie słabsi niż, niż ci Artura. Artur miał z kolei Wildera, czyli tu jakby było na remis. Ale też wokół Alberta nie... Albert...
Oczywiście szanuję bardzo Alberta, ale mówię o tym, że na niego nie ma hejtu, tak?
Albert... A, tak, tak, ale...
Takiego, jaki jest na Szpilkę.
No, też, też nie było tak rozwiniętych tych mediów społecznościowych. Ci kibice nie mieli takiego kontaktu w momencie, kiedy Albert był w prime, albo nawet już po, gdzieś zdecydowanie był mniej znany w Polsce, bo budował swoją karierę przez długi czas za granicą. Wszystko to spowodowało, nie było w stosunku do niego oczekiwań, nie był tak rozdmuchany medialnie, co też nie do końca jest tylko z przyczyny Szpilki. Gdzieś tam to zainteresowanie, pamiętam jak on wyszedł z więzienia, to to zainteresowanie się pojawiło wokół jego osoby ta, tak wielkie, niespotykane dotychczas w naszej grupie. Pamiętam, że Krzysztof Diablo Włodarczyk był budowany przez wiele lat w grupie Knockout Promotion, w której boksowałem. No i gdzieś ten nagle Szpilka, wychodząc z tego więzienia, zabrał część tej popularności Diabla, szczególnie tych młodych odbiorców. Ci młodzi odbiorcy często też popadają w skrajność. To nie jest taki kibic wierny, budowany przez wiele lat, doceniający wyniki sportowca, tylko gdzieś tam oparty na, na e, wyglądzie Artura, masywnej sylwetce, tatuażach i e, ordynarnym języku, i ten kibic też mniej do niego jest przywiązany w momencie, kiedy on przegrywa. Od razu tak jak szybko ta popularność została zbudowana, tak e, szybko też e, fala hejtu została e, gdzieś tam, został dotknięty tą falą hejtu Szpilka. No i też chyba nie ma się co temu dziwić, natomiast te porównania, o których wspominałeś, no to, to są nie zasady, bo przede wszystkim Artur jest sportowcem, Artur jest sportowcem, który tych słabszych rywali to, to, to niszczy, rywali, którzy mają określony poziom mimo to sportowy, a
Byłych pretendentów, starszych zawodników, ale też młodszych. Pamiętam, jak przyjechał, wyszedł zaraz z więzienia, kim był tam Chorwat bodajże, którego tak znokautował pierwszym ciosem.
tak, tak, tak,
Takich zawodników to on niszczył bez problemu, z którymi większość zawodników takich na polskich galach jednak się męczy na pełnym dystansie.
tak.
E, dokładnie, dokładnie. E, dokładnie o tym chciałem powiedzieć. Natomiast nie wiem, czy wielu pięściarzy w ogóle w Polsce może pochwalić się takim C V, jakie ma Szpilka, e, z takimi pięściarzami, z takimi nazwiskami, a już w kategorii ciężkiej. E, przypomnijmy, że kariera Andrzeja Wawrzyka, który, który też trenował ze mną na sali i powiem szczerze, że który miał warunki dużo lepsze niż Artur. Mocniej bił moim zdaniem, był takim prawdziwym ciężkim z prawdziwego zdarzenia, miał niezłe umiejętności, szybkie ręce, ale przecież on się jednak z takimi pięściarzami nie spotykał. To, to, to był jednak przeskok ogromny z tych bardzo słabych i od razu Powietkin i, że tak powiem, i koniec. I tam było długo, długo nic poza Powietkinem. Natomiast tutaj jest, tak jak wymieniałeś, to jest Jennings, to jest Adamek, to jest
Wach.
Wach, to jest Molo może bym nie brał tutaj aż tak pod uwagę, ale to jest Jennings, Adamek, Wach, to jest Wilder przede wszystkim i Kownacki, który oczywiście był postrzegany nawet przeze mnie jako ten jeszcze słabszy od Szpilki, natomiast udowodnił, że jest zawodnikiem światowego topu, no i, i teraz Darek Chisora. Także to, to już mamy sześciu wymienionych, z czego z dwoma Artur Szpilka wygrał, więc to, to bilans nie jest aż taki, żeby, żeby aż taka fala nienawiści na niego spływała. Natomiast to powiedzi- powiedziałem, rozdmuchane bardzo mocno w pewnym czasie ego i Artura i, i zainteresowanie wokół niego sprawiło, że oczekiwania w stosunku do jego osoby było większe i teraz, e, i teraz jest taki efekt, a nie inny. No, Artur też dostawał gaże lepsze niż, niż gdzieś tam ten jego poziom sportowy. No i teraz i płaci za to cenę, bo to nic nie ma za darmo, że tak powiem, w życiu i, i ceną jest to, że musi się mierzyć z tą falą krytyki.
Jest takie wideo na Ring Polska gdzieś tam w archiwum z dwa tysiące ósmego roku, gdzie jest konferencja, na której zapowiadany jest debiut Artura Szpilki i Fiodor Łapin mówi wtedy, yy, przedstawiając Artura, to jest yy, Artur Szpilka, najbardziej utalentowany zawodnik w Polsce. Yy, co się stało przez te jedenaście lat, że gdzieś ten najbardziej utalentowany zawodnik w Polsce yy, no może nie dorósł do oczekiwań pokładanych w nim?
Po pierwsze, przerwa, o której już wspominaliśmy, zmiana kategorii wagowej, ale zmiana kategorii wagowej nie w sposób naturalny, dlatego że Szpilka dorósł, tylko Szpilka siedział przez pewien czas w miejscu, gdzie nie ma ruchu i na tym gdzieś tam na tym zbudował zbędne moim zdaniem kilogramy, których później nie był w stanie już zrzucić. Wyszedł pewny siebie po takiej przerwie, wiadomo, głód boksu, głód w ogóle ruchu spowodował, że on stwierdził, że będzie rywalizował w kategorii ciężkiej. W kategorii ciężkiej, gdzie mi się na początku zupełnie nie podobał, bo Bo był, że tak powiem, daleko od rywala, boksował daleko od rywala, wykorzystując swoją pracę nóg, ale poza tą pracą nóg, że tak powiem, nie było nic, bo te ciosy proste, on nie jest zawodnikiem, to nie jest Larry Holmes, który powstrzymuje lewym prostym, czy, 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 czy inni wybitni pod tym względem, e, tylko, tylko zawodnik, który musi być blisko rywala i boksować seriami, a żeby być blisko rywala, to trzeba przede wszystkim mieć określone bardzo wysokie umiejętności techniczne. Artur w pewnym momencie, między innymi przez, ten, przez tą przerwę, gdzieś tych umiejętności technicznych nie, nie rozwijał. No i z bardzo perspektywicznego zawodnika wszedł od razu na poziom i e, poziom zainteresowania bardzo wysoki, a poziom zainteresowania powodował, że on musiał mieć już trochę lepszych rywali. Gdzieś nie było czasu na taki spokojny, metodyczny trening. E, no i tak jak powiedziałem, mi też Artur się nie podobał wcale. Ja, ja nie jestem tu zdania, że on boksując wtedy w grupie Knockout Promotion, trenując ze mną u trenera Fiodora Łapina, którego bardzo cenię, uważam, że to jest w tej chwili najlepszy szkoleniowiec w Polsce, ale nie zmienia to mojego faktu, że nie, uwier- nie, nie, nie wydaje mi się, żeby w tym stylu on zwojował wagę ciężką albo nawet dzisiejszego Derricka Chisora. Był poza dystansem, widzieliśmy to w, e, z Jenningsem, on wygrał wtedy bodajże dwie rundy, był po prostu młodszy, szybszy. Jennings też, pamiętajmy, że wtedy pracował jeszcze w banku, to nie był sportowiec na pełen etat. Nie możemy go no, nawet porównać z dzisiejszym Derrickiem Chisorą, ani pod względem siły ciosu, ani mobilnością, ani doświadczeniem przede wszystkim. Więc nie można powiedzieć, nie, że, że Artur Szpilka był wtedy w jakikolwiek sposób lepszy. Poza tym e, tutaj wydaje mi się, że on od początku gdzieś tam miał chęć podjęcia walki i wymian, a tam jak tylko też wszedł po raz pierwszy w wymianę, bo był poza dystansem, ale w ten sposób się walk nie wygrywa, no to tutaj po raz pierwszy jak wszedł w wymianę z Jenningsem, to też od, od razu dostał chyba tam na dół, później wszedł po raz kolejny, bo wiedział, że przegrywa i od razu dostał na górę i też został znokautowany. Co chcę powiedzieć generalnie, że Artur Szpilka nie ma ciała na kategorię ciężką. Widać to było w tej walce z Derrickiem Chisorą, kiedy otrzymywał bardzo mocne ciosy w tułów. Bardzo mocno je odczuwał już pierwszy, w tej dobrej pierwszej rundzie, bo to nie była zła pierwsza runda, w tej dobrej pierwszej rundzie, w której bardzo blisko.
Wygrał tą rundę?
Myślę, że sędziowie angielscy na pewno dali Derrickowi Chisorze, bo przy bliskich rundach to, to, to byłem pewny, że wszystkie będą szły w stronę Derricka Chisora, ale podejmował próby, próby, trafiał celnie, e, trafiał na pewno bardziej przejrzyście niż Chisora w tej, w tej rundzie. W tych wymianach był szybszy, chociaż, chociaż ta szybkość też była nie taka, jak się spodziewałem, ze względu na to, że był trochę spięty, może później, później byłoby trochę lepiej. No i, ale, ale od razu w pierwszej rundzie wrzuciło mi się W oczy, że dostał bardzo mocny cios w tułów przy linach, prawy gdzieś tam pod serce, już bardzo go odczuł. Te ręce poszły trochę niżej, poza tym w momencie, kiedy on chciał Chisorę kontrować, a Chisora zaczynał bić po tułowiu, to widać w powtórkach wyraźnie, że te ręce mu, on nie jest pewny tej kontry, sam nie wie, czy uderzyć kontratak, czy, czy, czy chronić tułów i te ręce mu bardzo nisko opadają w tych wymianach. Także te ciosy w tułów zrobiły robotę. Ja tych ciosów w tułów spodziewałem się najbardziej przed walką, że tak powiem, to, to, to był dla mnie bardzo duży problem. Ale co chcę powiedzieć jeszcze raz. On źle znosił ciosy w tułów, źle znosił ciosy na górę, bo nie jest zawodnikiem kategorii ciężkiej. Oczywiście są tacy zawodnicy, ja zawsze wspominam tu Chrisa Birda, wcześniej Michael Moorer, który był z kategorii ciężkiej. Najsłynniejszy przykład w naszych czasach, takich moich, gdzie ja się interesowałem boksem, Evander Holyfield, który przechodząc z kategorii półciężkiej w boksie olimpijskim, później był w cruiser mistrzem świata i, i do ciężkiej, on miał bardzo wysokie umiejętności techniczne, szczególnie w obronie. W ataku oczywiście też, nieporównywalnie większy niż Artur, ale w obronie był, że tak powiem, bardzo ciężki do trafienia, bardzo szczelny, potrafił przetrwać kryzysy, które, które w kategorii ciężkiej musisz przetrwać. No i, i to pozwalało mu rywalizować z tymi wielkimi, ciężkimi, mocno bijącymi. Natomiast Artur gdzieś tam nie potrafi ciałem, że tak powiem, tego nadrobić. Na przykład tak jak to robił Albert Sosnowski, który miał końskie zdrowie, który naprawdę potrafił przyjąć mocne uderzenia. Słyszałem o sparingach na przykład z Brewsterem, który znokautował Gołotę. Nie wiem, czy nawet nie przed Gołotą. I słyszałem, że sam Brewster się dziwił, ile Albert potrafi przyjąć. Zresztą widzieliśmy to w jego pojedynkach. Natomiast Artur tego nie potrafi, a błędy, które popełnia, techniczne, nie pozwalają mu, że tak powiem, w walce wyjść na zero. Zawsze gdzieś tam finalnie otrzyma jakiś cios, jeden, drugi czy trzeci, który go gasi albo odbiera całkiem chęć do walki, albo powoduje, że on wchodzi w wymianę, ale to już ta, taka wymiana jest wabank, albo trafię, albo nie trafię, co będzie, bo, bo nie mam już pomysłu. Albo po prostu tak jak ostatnio Chisora, gdzieś był pomysł, było wszystko, ale nie był w stanie tego pomysłu zrealizować, bo po prostu jego rywal był zbyt silny. Także, także to jest największy problem Artura Szpilki. Nie wiem, czy to się zmieni. Na pewno by potrzebował sporo słabszych rywali, ale biorąc pod uwagę zainteresowanie tą osobą, ja, ja słyszałem dzisiaj w radiu, i to w radiu zupełnie nie zajmującym się boksem, żarty na temat jego pojedynku z Chisorą, ale to też mówi, jaką popularność ma Artur, bo, bo na przykład Głowacki, gdzie walczył o Mistrzostwo Świata i w bardzo ekskluzywnym turnieju z bardzo utytułowanym rywalem, znanym rywalem, Gdzieś tam w, nie, nie, nie odbiło się takim echem. Natomiast Szpilka przegrał i mówią to w telewizji takiej, takiej, w radiu, no, wszędzie, wszyscy o tym mówią, tak? No i internet też huczy na ten temat i podejmuje, podejmowane są dyskusje, my o tym rozmawiamy, wyświetlenia na, w internecie na temat walki Szpilki biją rekordy i to powoduje, że jeśli on będzie miał chęć wrócić, to, to jestem pewny, że będzie miał gdzie wrócić, będzie miał z kim wrócić i, i będzie mógł to zrobić na polskim ringu i, i ta walka też się nie obędzie bez echa.
No właśnie, wspomniałeś o odporności. Pamiętam, jak z Molo padał i ludzie mówili, no padał, ale bardzo szybko wstawał. To bardzo dobrze.
No ja tak, ja tak na przykład mówiłem, bo, bo, bo wstawał, bo rzeczywiście wstawał, wstawał i wygrał. Widzieliśmy na przykład, co zrobił Krzysztof Zimnoch po, po, po knockdownie z, z Molo, był zabity, tak? E,
On wstawał i praktycznie wydawał się niezamroczony, walczył dalej. Później e, opuszczał te ręce i dostawał, dostał chociażby z Kownackim. Teraz wszyscy mówili, my też rozmawialiśmy o tym przed walką, że najważniejsze, żeby trzymał te ręce wysoko. No ale trzymał te ręce wysoko i mimo e, to dostał, do, dostał knockout. Czy tej odporności już zupełnie nie ma? I czy myślisz, że, że naprawdę każdy mocniej bijący, bo to też nie jest puncher Chisora, e, każdy mocniej bijący zawodnik w kategorii ciężkiej go znokautuje?
czy Chisora jest bardzo mocno bijącym zawodnikiem z prawej ręki.
Ale też, czy nazwałbyś go takim, wstawiłbyś go do jednej linii z Wilderem, Joshuą, z tak mocno bijącymi zawodnikami?
E,
No wiadomo, jest z wagi ciężkiej, ale nie kończy tych walk, ostatnich walk nie kończył tam jednym uderzeniem, tak jak tutaj.
Znaczy, no to, to Gashi nie dał mu pola manewru, bo, bo, bo był cały czas w ruchu, myślał tylko o tym, żeby przetrwać. White rzeczywiście przyjął sporo, ale jest w stanie przyjąć. O tym wiemy. Natomiast wcześniej Takama poskładał w wyjątkowo, że tak powiem, widowiskowy sposób, dokładnie tak jak, tak jak Artura Szpilkę.
Nie, nie mówię, że nie ma ciosu, tylko mówię, że nie jest, nie określiłbym go jako zawodnika, który jak dotknie, to, to padasz.
I myślę, że to wynika też z tego, że on potrzebuje ustawić nóg, potrzebuje odpowiednio dużo czasu i miejsca, żeby zadać to nokautujące uderzenie, ale jeśli to ma, to, to, to ma ten cios. To ma ten cios, kiedy trafia, to wywraca. E, po prostu zawodnicy gdzieś tam mm, lepiej wyszkoleni technicznie nie, nie dają mu tej możliwości. A, a są niektórzy tacy jak White, którzy mają i gabaryty, dużo lepsze niż Artur Szpilka, siłę taką naturalną z wagi ciężkiej i odporność, którzy Mogą sobie pozwolić na pewne błędy z, w walce z Chisorą, tak? Poza tym sami też mocno biją i powodują, że ten Chisora wtedy nie bije tak mocno, bo on też musi uważać czasem o obronie, ale, ale nie, myślę, że to jest, to jest zawodnik, który bije mocno. Artur podniósł te ręce do góry, ale tak jak powiedziałem, on podniósł te ręce do góry, gdzieś tam nabrał się na te ciosy w tył, bo je odczuł i podniósł ręce do góry po ciosie dopiero jak trzymał, więc to, ale on był znokautowany na stojąco. On po, pod, podniósł instynktownie, co też jest, że tak powiem, jakimś tam światełkiem dla niego w tunelu, że ręce po raz pierwszy poszły chyba do góry, a nie w dół, tak? No.
Ale, ale co on zrobił właściwie po tym pierwszym ciosie? Bo ten, tam chyba trzy ciosy jeszcze były, ale był taki jeden główny, po którym on zareagował tak jak w filmie Przekręt jest, nie wiem czy oglądałeś Guya Ritchiego, jest taki film, w którym właśnie główny bohater mówi o tym, że w momencie zagrożenia, jak samochód na ciebie jedzie albo ktoś wyceluje w ciebie spluwę, stajesz i zamiast coś robić, to stajesz zamrożony i po prostu czekasz, aż, aż cię ten samochód uderzy. I on trochę tak stanął, jakby czekał nie wiadomo na co. Czy on już był podłączony w tym momencie? Dlaczego on się nie ruszył, nie przeszedł na bok, nie sklinczował, nie zrobił czegokolwiek, tylko stał, przyjmując te ciosy.
Ale to chodzi o co innego. Guy Ritchie chodziło o to, że jak jedzie samochód i przed uderzeniem ktoś staje, przed samym uderzeniem, to wy, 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 ale nie, nie.
Ale to on wiedział, że już to kończące nadchodzi. Pach, został trafiony i stoi.
Ale wynik, wynika to z paraliżu, tak jak królik. Kiedyś ganiałem królika, jak przestraszyłem go, to on nagle staje w miejscu i mimo że dziesięć razy był szybszy ode mnie, to jednak dawał się złapać, bo paraliżowało go coś. Strach. Natomiast tu Artura sparaliżowała zwyczajnie prawa ręka Chisory. Dostał po prostu w głowę i, i że tak powiem, podejrzewam, że on był znokautowany na stojąco, on od tej chwili już niczego nie pamięta.
Ale rzadko się coś takiego widzi. Jednak pięściarze zawsze instynktownie albo oddają, albo próbują ruszyć, albo coś robią, a on stał na linach, czekając tak naprawdę na koniec. No, to było trochę dla mnie dziwne, szczerze mówiąc, bo mówię, rzadko, rzadko się coś takiego widzi, żeby w ten sposób pięściarz zareagował. To trochę tak jak taki właśnie gdzieś zawodnik, który nie przyjmował wcześniej ciosów. No. Jest zdziwiony, że został aż tak mocno pacnięty. Tak, dla mnie to wyglądało z boku, ale na pewno więcej wiesz na ten temat.
Nie, ja... Nie, ja myślę, że to, to po prostu mechaniczne uszkodzenie było aż tak duże, wstrząs był aż tak duży, że to, to była niekontrolowana reakcja. Tu, tu nawet na, na instynkcie nie dało się za bardzo boksować, bo po prostu ja podejrzewam, że on nic nie widział, nic nie pamięta, nic nie słyszał, nic nie widziałem, nic nie słyszałem, jak już te filmy.
Właśnie, rozmawiałeś z nim cokolwiek?
Yy, tak, rozmawiałem, wymieniliśmy krótką korespondencję, natomiast, że tak powiem, on teraz on, on potrzebuje czasu, więc, więc generalnie nie pytam go już o walkę, bo wszyscy wiedzą, jak ta walka wyglądała, wystarczy sobie odpalić e, e, YouTube. E, także, także myślę, że on po prostu mechanicznie doznał takiego urazu, że, że stanął w miejscu i nie, nie był w stanie kontynuować pojedynku.
To jeszcze te jakieś wymówki o małym ringu w ogóle mają jakiekolwiek znaczenie, bo tam dużo osób o tym gdzieś mówiło, ale wydaje mi się, że ring W C A jest jeszcze mniejszy.
No myślę, że nie jest mniejszy, natomiast y, oczywiście, że żadne wymówki nie działają. Ja coś, coś powiem bardzo istotnego tutaj, bo ja słyszę od, od wielu, słyszałem dziennikarzy, nawet, nawet mój kolega Grzesiek po prostu zwrócił uwagę na fragment sparingu, który był puszczany w T V P, y, jakiś słabszy fragment y, Szpilki, które się zdarzyły oczywiście, ale i tak było mniej tych słabszych fragmentów, bo sparring partnerów miał dosyć solidnych, miał i tak mniej tych słabszych fragmentów Artur niż moim zdaniem w poprzednich przygotowaniach. Jak ja na przykład oglądałem sparingi jego czy przed Kownackim rzucem, czy nawet przed Wilderem, dostawałem od niego e, fragmenty filmików, no to, to tam popełniał tych szereg błędów i po prostu tutaj być może wyeliminował, ale z, z pięciu czy siedmiu, które popełniał notorycznie, powiedzmy dwa. I w jedne przygotowania, nie wiem czy trener, czy to i tak nie było dużo, bo przygotowani był i fizycznie, i mentalnie, jak widzieliśmy, doskonale. Oczywiście trener musi zebrać za to jakieś tam mm, też krytykę, no bo przyjechał do Polski, miał dwóch pięściarzy, dwóch, który, według których e, według ludzi w jakiś sposób byli perspektywiczni, ale też musimy pamiętać, że no, za Izu też do walki nie wyjdzie. Izu wszedł do ringu, chciał zaraz wyjść, więc, więc generalnie ciężko, ciężko tutaj zrzucić winę na trenera. Tutaj z Arturem Szpilką też mógł przerabiać pewne elementy, mogła być taktyka. Artur dostał dwa czy trzy razy na dół, ręce opadły, dostał na górę. Co do Grześka, mówił, że martwiły go te sparingi. Grzesiek opierał to na tym fragmencie, który widział w, w T V P. Dziennikarze to podchwycili i mówi, że, mówią, że Grzesiek, który był świadkiem sparingów, twierdzi, że te sparingi były fatalne. Ktoś tam przyszedł jeszcze, widział jak Artur ostatni sparing, już całkowicie rozluźniony, e, e, boksuje, gdzieś tam już myślami był w tym Londynie i też mówił, że, że te sparingi wypadły źle. No ja byłem przy, przy większości tych sparingów i wiem, jak one wyglądały i wiem, jaką robotę wykonał Artur, nie tylko na tej tarczy, z której też się większość osób śmieje, nie wiedząc, po co ona jest, bo ta tarcza nie zawsze wyglądała tak, jak widzieli to na fragmencie e, tych, e, tych sparingów, bo była też zupełnie inna tarcza. Natomiast e, e, gdzieś nie widzieli tych sparingów i, i oceniają to na tej podstawie. Do, do tych ludzi też nie można mieć pretensji, bo zawsze się ocenia pięściarza po efektach i, i jego trenera po efektach, po walce, natomiast ja będąc blisko, no gdzieś tam postrzegam to wszystko trochę inaczej.
To na koniec ty zakończyłeś karierę, niektórzy mówią przedwcześnie, pewnie dużo osób cię ciągle zaczepia, czemu to się stało. Czy biorąc pod uwagę, ile jeszcze Artur ma do zarobienia, chociażby na polskim podwórku, kończyłbyś na jego miejscu karierę ze względu na zdrowie, czy i zajął się czymś innym, bo przecież on świetnie się sprawdzi jako ekspert, świetnie się sprawdzi pewnie jako trener, czy dalej byś próbował, próbowałbyś może zbić wagę albo cokolwiek innego?
Myślę, że zdrowie to nie jest wystarczający powód dla pięściarza, żeby kończyć. Widzimy, jak niektórzy mają problemy zwyczajnie neurologiczne. Wspominaliśmy tutaj dzisiaj o niektórych. E, i muszą kończyć tą karierę, bo oni, bo oni po prostu nie są w stanie, albo im ktoś nie odnowi licencji, albo po prostu wszyscy mówią: stary, ja cię nie biorę, albo biorą cię za grosze, bo, bo, bo ty już chodzisz na piętach. E, a co dopiero mówić o boksowaniu, i inaczej reagują na te ciosy. Natomiast Szpilka jeszcze porusza się normalnie, rozmawia normalnie, gdzieś tam te niewidoczne są te, wiesz, neurologiczne skutki tych wszystkich uderzeń, więc, więc myślę, że w takim stanie żaden, rzadko ktoś się by zdecydował na zakończenie kariery. Ja zakończyłem z innych względów, ale, ale myślę, że biorąc pod uwagę to, to jak obserwuję środowisko i pięściarzy, to ciężko znaleźć tak, sobie taką siłę, żeby to, to, ten boks zostawić, tą pustkę zapełnić. I dopóki są propozycje, zainteresowanie i jeszcze odrobina tego zdrowia, żeby ten sport kontynuować, to raczej e, nikt tego nie robi. Ja jak prywatnie doradzam, to każdemu bym doradził zakończenie kariery. To dobrze się nie kończy. Mamy przykład inny, gdzie w narożniku był ostatnio Buddy McGirt w ten sam weekend i, i dobrze, że przerwał walkę, bo teraz chłopak walczy o życie, a tak to może by umarł na ringu. To, to nie jest normalny sport, ja dla każdego mówię, to, to, że ktoś wsadził boks zawodowy w ramy sportu, to jest jedno, a to jak się kończy, jakie są skutki, albo dla nas, albo dla przeciwnika, to jest drugie. I, i generalnie każdemu bym doradził zakończenie kariery, ale, ale że tak powiem, nie dlatego, że przegrał, tylko dlatego, że boks sam w sobie jest, jest taki wątpliwy moralnie, ale, ale to, że, że ktoś przegrał, tak jak powiedziałem, nie jeździ facet taksówką, to wie, że można dostać, wie, że można skończyć na wózku albo jako warzywo, nie?
No, powiedziałeś, że nie skończyłeś przez zdrowie, to teraz mi zabiłeś większego ćwieka niż tutaj e, afera końska, bo zawsze myślałem, że albo przez zdrowie, albo dlatego, że jesteś świadkiem Jehowy, ale e, w... <laughs>
Ani nie jestem świadkiem Jehowy, bo jestem katolikiem, ani, ani tak, już dwie teorie, ani przez, ani przez zdrowie, ani przez aferę końską, bo nie mam z, z nią nic wspólnego, także
No właśnie, dwie poszły ten, to już jest, a tajemnica? Nie, mówię, że to jest po prostu jednakowa, jednakowo wielka tajemnica. Dobra, teorię porozmawiamy jeszcze o Pacquiao.
Wszystkich fanów boksu zapraszamy na stronę To jest boks oraz na stronę naszego sponsora Bilopoland.